Siemanko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Dzisiaj jesteśmy na Magu, tak jak zapowiadałem wam we wczorajszym odcinku, tylko że mamy konkurencję na wiedźmach, mamy konkurencję, kręci się coś, bo nie jestem pewny, czy to gracz, czy bot. Chodzi to bez skina. Nie, dopiero wszedłem, więc nie obserwuję jeszcze jego zachowań tutaj. Muzyki nie włączyłem. Muzyki nie włączyłem, o nie, czekajcie, zaraz do was wracam. Proszę bardzo, psychodeliczna muzyczka na zawołanie, moi drodzy. Widzę, że to coś właśnie zginęło. Jak to się nazywało w ogóle? Eukaliptus, 146. No cóż no, życie gniecie, tak? 146, a jaka prowka? Co, już grób zniknął? Nie, jest. Mag. Kto wie, może rzeczywiście bot i przy długim niewymienianiu EQ po prostu może padł, tak jak ja padałem ostatnio ciągle, ale już nie padam! Nie no, czasem padam, zależy co zaatakuje. Najlepsze, że niektóre czwórki mi wchodzą, a niektóre czwórki wychodzą mi bokiem, co nie? Więc tak jakby, There is not lekko. No ale działamy, działamy, moi drodzy, expimy sobie maga. Wiem, że niedawno był i może to już będzie nudne dla was, natomiast dla mnie nie. Trzeba expić, żeby żyć. Rozwijamy postki. Najlepsze, że ciekawostka, to ten mag to moja pierwsza postać na Gordionie. I tym samym... Uff, myślałem, że mnie tamta grupa zaatakuje. Oż kuźwa! Ej, no czaicie? A ja tę grupkę robiłem wcześniej i poszli. Mogłem naturowej. Ten mag to moja pierwsza postać, tym samym główna na Gordionie. To jest też właściciel klanu, który prowadzę, Zmierzch Gordionu. Natomiast przebiłem go już moim tancerzem ostrzy, więc no cóż, no taki live. Dobra, zaraz do was wracam. We're back, fellas. No cóż, no trzeba sobie jakoś radzić, tak? Muszę pamiętać, nie próbować robić czwórek, bo trójki już gładko lecą, ale czwórki to jest po prostu... Zależy jak leży po prostu. Nie idzie ogarnąć zasady, jaka rządzi czwórkami. I nie mówię o wojskowym szyku, żeby nie było, to ogarniam. Natomiast kurde no, jak tak można? Raz czwórka leci, raz czwórka zabija, no. Żyć nie umierać. W sumie to bardziej umierać. Niestety, takie życie. Albo jego brak. Koniec. Null finito coś tam, endo. Endokrynolog, kurde. Czy endokrynolog to specjalista od kończenia życia? I patrzcie, i tę czwórkę tutaj robiłem. I wam nawet pokażę, patrzcie.
No chyba jakieś jaja to są. <laughs> Ej, dosłownie ja wcześniej zrobiłem tę czwórkę i szedłem sobie dalej gdzieś w tę piwnicę, jak expiłem pomiędzy, czekając tam gdzieś przy ostatnim odcinku, aż mi się zrespi postka. No chyba jakieś jaja, dobra, znowu zaraz wracam. Obiecuję, że będę grzeczny. Nie podchodzę do żadnej czwórki, nic, bezpiecznie. Tych wiedźm to ja nawet atakować nie będę, ja je będę przytulał, będę im dawał cukiereczka. Takiego czekoladowego z orzeszkiem w środku, one oddadzą mi samego orzeszka. I jakoś to będzie. No po prostu mam traumę już po tych czwórkach, co nie? Raz wchodzą, raz nie. Raz mnie robią jak burą. <clears throat> I po prostu nie masz pewności nawet, kuźwa, kiedy jebnie. Nie! <laughs> Nie! <laughs> Nie ma takiej opcji, nie podchodzę do tamtych wiedźm. Tam była czwórka, nie, nie ufam. <laughs> Ej, no to jest dla mnie tak bolesne. Ja muszę serio zainwestować w dobre EQ. Ewidentnie. No bo tutaj, no po prostu słabo jest, no. Dobra, wiedźmy pewnie nie mam EQ pod wiedźmy, bo zgaduję, że lód to średnio je robi. I ogień. Natomiast kuźwa, muszę znaleźć jakieś lekarstwo na nie, no po prostu. To jest nie do pomyślenia, żebym ja sobie magiem nie radził, kuźwa, ze 145 levelem na Tristam. Przecież one mają tylko 9-10 leveli przewagi, no. No dobra, niby to w sumie coś znaczy, powiedzmy te 9-10, jak się teraz tak zastanowię, ale ciul z tym. Ja tu nie przychodzę, żeby obrywać, tylko żeby expić. Więc one mają obowiązek udostępnić mi całego expa, którego posiadają. <laughs> Najlepsze, że teraz już się w ogóle pogubiłem. Ile ten odcinek już trwa? Pewnie trwa z 5 minut. Więc powiedzmy, że nagram jeszcze 15, o, do równej 11. Żeby nie było, że wypuszczę 10-minutowy odcinek. I nic ciekawego nie osiągniemy, ale po prostu mnie to tak boli. Te czwórki, że to jest po prostu jakiś słaby żart. No ale cóż, moi drodzy, no takie życie, uroki gry. I uroki zmian w ekspowiskach i we wszystkim. Ej, wiedźm chyba nie zmieniali, mam wrażenie. A jeśli nie zmieniali, to to może oznaczać... Wiecie co, ja to pójdę na lenia. O, cyk. Jeśli nie zmieniali, to to może oznaczać, że czekają nas jeszcze zmiany na wiedźmach. Tak mi się wydaje, że nie zmieniali. Dajcie znać, jeśli się bardziej orientujecie. Ale serio, mam wrażenie, że nic się na wiedźmach nie zmieniało, więc być może one awansują na jakiś 200 któryś level.
No bo robili chyba do 200 ostatnio, jeśli się nie mylę. Albo nawet 210, kto wie. Więc być może, być może. Ciekawa sprawa. No tej piątki to ja jeszcze nie przejdę. No ja pierdziu, po prostu ludzie. Życie jak jajko jest, znosić trzeba je. No ale cóż. W ogóle lato nam się skończyło, piękną mamy jesień tego lata, a tu kurde dzisiaj 29 stopni u mnie, jutro 30 stopni. Ja pierdziu, dla mnie to jest za dużo. W Grecji 38 mi tak nie przeszkadza jak u nas 27-30. Naprawdę, tam 38 przynajmniej było sucho, co nie? A tutaj wczoraj wieczorem miałem zlecenie. 18, 19, 20. Taki przedział, co nie? Byłem w lesie, gdzie zazwyczaj jest chłodniej, kiedy za dnia jest ciepło, bo wczoraj było 27 stopni u mnie. No i wchodzę sobie do tego lasu. Krótkie spodenki, krótki rękawek, zadowolony. A tam kuźwa parno, jak nie wiem. Wilgotne powietrze, patrzcie, tu jest czwórka. Nie podchodzimy tu zbyt odważnie. To nam wystarczy. Ja nie potrzebuję iść tam głębiej, tam nie ma wcale jakoś dużo tych wiedźm. Więcej mamy przy trakcie. Więc ja nie lubię, bo w Grecji jak było suche powietrze, to przynajmniej plus był taki, że się człowiek tak nie lał po prostu. A tutaj w Polsce to wytrzymać nie idzie. Ale powiem wam, że wróciłbym do Grecji. Wróciłbym naprawdę do Grecji, bo pierwszy raz byłem. Byłem naprawdę pierwszy raz. I tak jak na początku szkoda było mi wracać, potem się przyzwyczaiłem do tej mojej rutyny tutaj. To po miesiącu w tym momencie to mam już taką tęsknotę za tą Grecją. Za tym, jak to wszystko wyglądało, jak tam się podróżowało na miejscu, jak się jeździło samochodzikiem, jak się zwiedzało te wszystkie miejscowości, te wszystkie trasy, którymi się jechało gdzieś tam po górach, po krętych drogach, siesta i tak dalej. No po prostu to było inne życie. To było inne życie, inna kultura, no, na logikę. I było to lepsze niż w Polsce. Gdzie wróciłem do, jak to kiedyś określiłem, naszego polskiego uśmiechu. Czyli w Grecji wszyscy w miarę zadowoleni z życia, uśmiechnięci. W Polsce nasz tradycyjny polski uśmiech, czyli taka mina pełna smutku, niezadowolenia, pogardy. Tak bym to sklasyfikował, tak na oko. Idziemy do zjaw? No idziemy do zjaw, no. Idziemy. Tylko nie idziemy koło tej czwórki. Bo jo im nie ufom.
Musimy przejść sobie sprytnie do głównej trasy. O. Te panienki sobie ominąć. Nie płaciłem za panienki, nie potrzebuję panienek. I tutaj mamy jeszcze kilka wiedźmek. No to tutaj coś jeszcze sobie pobijemy. No, levela nie dobijemy. Jakbym miał jeszcze błogo na expa, to myślę, że byśmy robili w tym momencie końcówę już levela. No ale nie mam błogo na expa. Więc robimy co możemy. Wykańczamy oczywiście full leki, których mam wciąż za dużo. Bo chcę dobrnąć do tego 1,5 milionowego, żeby go śmiało opierdzielić przez ten niecały rok. Więc tu trzeba odważnie, tu odważnych kroków trzeba, żeby to wypić wszystko. Powiedział Janusz na weselu, jak zobaczył bimber. I byle do przodu. Matko, przecież ja muszę jeszcze dzisiaj zdjęcia obrobić. Ja pierdziu. I to przed południem, którą mamy 10:50. Ale setka zdjęć to tam chillera. Większość miałem już wystarczająco dobrze zrobione. Gdzieniegdzie bym chciał kolory nieco poprawić, bo było tak trochę mdło w tym lesie. Bo to były zdjęcia na obiedzie w lesie. Coś mniej więcej tak bym to określił. Czyli gospodynie wiejskie. Nie wiem, jak tam w dużych miastach macie, ale raczej nie macie aż tak fajnych atrakcji. Gospodynie wiejskie w jednej wsi przygotowały całą ucztę i zaprosiły mieszkańców oraz przyjezdnych do lasu, gdzie rozstawiły stoły, przyozdobiły wszystko, świece, wszystko, lampki między drzewami i tak dalej. I zrobiły ucztę w lesie. Obok duże ognicho, muzyka. No po prostu full wypas. I takowoż też bawili się wszyscy. A ja robiłem zdjęcia dla nich na zlecenie. I szczerze lubię im robić zdjęcia, bo to jest zawsze bardzo fajna atmosfera. Ta ekipa, która mnie wynajmuje do tego, to jest świetna ekipa. To było już moje czwarte zlecenie dla nich, odkąd prowadzę firmę. I naprawdę cieszę się, że mam takiego zleceniodawcę. Więc z przyjemnością tam bywam. Trochę mniej przyjemnie jest potem przebierać zdjęcia, jak ich zrobię kilkaset. Nie muszę tego niby robić, no ale raz się naciąłem na to, jak wysłałem im zdjęcia całkowicie surowe i to jeszcze prosili w JPEGach, a nie w rawach. Fotografowie będą ogarniać, o co chodzi.
I oni se na tych JPEGach, kurde, podstawowo obrobili, narzucili jakieś filtry i w tych JPEGach to wrzucili na stronę. No, byłem przerażony, jak to zobaczyłem. Wtedy stwierdziłem, że dobra, ja nie muszę brać od nich jakiejś dodatkowej kasy i tak dalej, ale nie chcę dać zszargać swojego dobrego imienia mojej firmy. I ja im to daję w tym momencie już obrobione. Bo obrobione nie jakoś bardzo mocno, bo wiem, że i tak będą to obrabiać, ale przynajmniej podstawowo obrobione. Gdzieś tam jakby mi światła wypaliło albo jakiś cień był za mocny, to sobie to po prostu dostosowuję. Jak kolory są blade, trochę dodaję energii i tyle. Żeby nie narobić się jakoś bardzo ponadprogramowo, bo mi nie będą za to dopłacać, natomiast nie ma takiej możliwości, że wysyłając im JPEGi, oni będą to wrzucać w takiej formie, bo po prostu mnie to boli w dumę moją fotograficzną. Także ten... Tutaj mamy jeszcze wiedźmuszki, babuszki, wiedźmuszki. Więc zrobimy wiedźmuszki, babuszki, wydmuszki. No i nie. <laughs> Się rozpędziłem, a tu piątka. Ja z czwórką mam problemy egzystencjalne, a tutaj dopiero... Co dopiero piątka. Piątka to może jedną bym zabił. Przy ich natłoku zaklęć. Aż sobie wyobraziłem scenę rodem z Sousou no Frieren. Takie fajne anime. Bardzo, bardzo ciekawy klimat. To jest anime, które potrafi być epickie przy swoim takim autystycznie spokojnym klimacie. Tak to określę. Więc polecam, jak ktoś chce coś takiego nietypowego, a przyjemnego obejrzeć. Sousou no Frieren. <clears throat> I to jest po prostu inny świat. Ale spodobało mi się bardzo, bardzo mnie to kupiło. Byłem zaskoczony. No i czekam na drugi sezon, ma być w styczniu, więc najsik. A teraz zacząłem w ogóle coś, na co moi znajomi czekali od dawna, czyli zacząłem oglądać Demon Slayera. Zacząłem, mordeczki, oglądać Demon Slayera. W końcu. Jak ktoś siedzi w anime, to pewnie ogarnia co i jak, bo jest to popularne. No i co? No i dwa odcinki za mną. Nie jest złe, jest dobry początek, więc myślę, że wciągnę się. Wednesday drugiego sezonu nie ruszałem. No, opinie są mieszane na temat tego. Pierwszy sezon miałem przyjemność obejrzeć, zanim zrobił się hype na to.
Pierwszy sezon, bo obejrzałem to w dniu jego premiery i byłem zadowolony z perspektywy osoby, która lubiła Addamsów i dawne filmy o Wednesday. To było nawet spoko, nawet przyjemne, więc chociaż wiem, że tutaj opinie będą różne, głównie pewnie negatywne, ale wiem też, że negatywne opinie... O, słyszę silnik jakiś za okna głośny. Komuś jaja urosły. Natomiast teraz jest moda na negatywne opinie i średnio mnie one interesują, tak szczerze, wolę sam się przekonać. Ostatnio też oglądałem Zjawę. To jest mega brutalny film z udziałem Leo DiCaprio. No i kurde, mam mieszane odczucia, ponieważ mam wrażenie, że fabuła była bardzo wąska. Że było dość szczegółowo opisana, dość szczegółowo była pokazana mała ilość wydarzeń. Więc fabułę określam jako bardzo wąską. Natomiast nie było to złe i bardzo nieprzyjemne. Było to ciekawe doświadczenie. Być może kiedyś byłbym w stanie to znowu obejrzeć, co nie? Więc to nie jest tak, że obejrzałem i do wyrzucenia. Po prostu nietypowe. Ciężko mi to jakoś konkretniej nazwać, ale mega brutalne. Walka z niedźwiedziem gołymi rękami to było wow. Byłem w szoku. Myślę, żeby jeszcze obejrzeć Tenet, bo tak patrzyłem, że nietypowy. Słyszałem też opinię na ten temat, że po obejrzeniu tego filmu nawet dwa razy, że ludzie dalej nie wiedzą, do czego on miał prowadzić. <laughs> Jaki był cel tego filmu. No i spoko. Ja już po zwiastunie mniej więcej jestem w stanie wstępną drogę tego filmu określić. No ale chętnie się przekonam. Tylko ja mam taki problem, że rzadko mam ochotę na oglądanie czegoś, co dzieje się w czasach współczesnych. Dlatego myślę, że jeszcze trochę potrwa, zanim obejrzę Tenet. Natomiast jeśli ktoś oglądał, chętnie wysłucham, przeczytam opinię. Więc śmiało można pisać w komentarzach. <clears throat> Bo mnie to w sumie ciekawi. Dobra, no kurde. Ja tak tych orków unikałem, ale odkąd zmieniłem uzbrojenie, to chyba będą przyjemniejsi niż wiedźmy, ze względu na to, że... Znaczy, minus jest taki, że jest to popularniejsze expowisko niż wiedźmy. Natomiast mogą być przyjemniejsi, bo wiedźmy atakują magicznie, co przebija się przez uzbrojenie łatwo, bo magia ignoruje zbroję w dużym stopniu. <clears throat> A tutaj jednak mamy coś, przeciw czemu mam absorpcję. Przeciw obrażeniom fizycznym. Więc tutaj jest ewidentnie lżej.
Wejdźmy sobie na razie tutaj na nawiedzone komnaty. Mamy jeszcze bezpieczny czas. Przez ponad minutę, prawie 2 minuty. Nie, nie wejdziemy sobie do tego. Bo w sumie to będzie na trochę wyższym levelu. A tutaj możemy sobie ostatnią minutę spróbować skorzystać jeszcze z osady czerwonych orków. No i tyle dobrego, co nie? Nie skorzystamy sobie z osady czerwonych orków. Dziki zagajnik to będzie trochę za wysoko, bo tam jest 160. Chociaż zwierzęce potwory. No ale zobaczymy. Tutaj pustki, no i dupa. No to idziemy na dziki zagajnik. Ja wiem, że tam mnie wtedy chyba grupka dwóch czy trzech hydr mnie porobiła. Zobaczymy, jak będzie teraz, jak wymieniłem sobie EQ. Tu mamy dwie. Testujemy, jak zginę, to kończymy odcinek. Ej, czy to pora na wymianę ekspowiska całkowicie? Bo tu będziemy mieli więcej expa na pewno, bo one są na wysokim poziomie. Sprawdźmy trójkę, mogę zginąć, ale no, zginąłem. No dobra, więc chyba nie wymienimy całkowicie tego expowiska, ale będzie trzeba je wziąć pod uwagę, bo do dwójek one mi nic nie robią kompletnie, a zwierzęce bestie jakby nie są dla mnie jakoś szczególnie groźne, chociaż one chyba używają magii. Tak czy siak, mam nadzieję, że wam się spodobało. Tym śmiertelnie dobrym akcentem kończymy ten odcineczek. Zapraszam do wspierania na Tipply, gdzie macie link w opisie. Zapraszam na mojego Discorda i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!